Hej, ja Piran, witam Was w mojej piwnicy. Dziś pokażę Wam, jak zrobić mikartę. Zabawne, że wspominałem o niej w poprzednim filmie, gdy pokazywałem Wam V-Techa X2. Miał rękojeść właśnie wykonaną z tego. A dla przypomnienia, mikarta to rodzaj tworzywa, które jest robione z warstw materiału albo papieru prasowanych z żywicą fenolową. Dziś pokażę Wam, jak zrobić domową wersję. Będziemy korzystali z żywicy poliestrowej, więc niektórzy mogą się doczepić, że nie jest to do końca mikarta, ale trudno. A jako wypełniacz użyję brystolu. Mam tutaj brystol pocięty już na gotowe paski. Jak widzicie, są dwa kolory, więc generalnie będziemy mieli mikartę w paski. Zasadniczo naszym celem jest uzyskanie w miarę grubego bloczka, powiedzmy, z którego będzie można wyciąć sobie po prostu rękojeść. Zamierzam ją potem dać do Kandara, gdy z nim skończę, powiedzmy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Robię to oczywiście pierwszy raz w życiu, jak większość rzeczy na kanale, więc może być zabawnie. Przygotowałem sobie wszystko, czego będziecie potrzebować. Oprócz żywicy poliestrowej, ewentualnie epoksydowej. Podobno epoksydowa łapie trochę wolniej, ale o żywicy zaraz. Będziemy potrzebowali jeszcze oczywiście jakiegoś wypełniacza. Możecie użyć jakichś starych szmatek. Fajny wychodzi z jeansu. Jeśli chcecie zrobić zeberkę właśnie, to pamiętajcie o tym, że muszą być przełożone warstwy po prostu materiału jakiegoś. Najlepiej dać kilka warstw i wtedy po prostu będzie ten wzór trochę wyraźniejszy. Zasadniczo jeśli używacie jakichś cienkich materiałów, to pamiętajcie, że musi tego być trochę sporo. Jednak ostatecznie grubość naszego bloczka zależy od tego, ile tych pasków damy. Mniej więcej paski oczywiście docinamy na wymiar, powiedzmy, tych rękojeści, a raczej tej rękojeści, a raczej tych okładek, które chcemy w końcu zrobić. A idąc dalej, będziecie potrzebowali jakiejś prasy. Możecie wybrać mój approach, czyli zrobić sobie ładną prasę. Po prostu są to dwa kawałki drewna. Dwa kawałki drewna, które po prostu nałożę na siebie i jak wceluję oczywiście śrubami, to potem będzie można to dokręcić nakrętkami. Ewentualnie druga opcja jest znacznie tańsza i znacznie prostsza. Po prostu bierzecie dwie deski i wykorzystujecie, gdzie ja położyłem te ściski.
Okej. Wykorzystujecie coś w tym stylu i po prostu zgniatacie ze sobą, powiedzmy, te dwie deski. W tym momencie znów nasz materiał będzie dociśnięty. Oczywiście można też po prostu wziąć dwie deski i to obciążyć, aczkolwiek w tym momencie musicie uważać, żeby wam po prostu te deski się nie przesunęły, bo wtedy wasza mikarta wyjdzie przesunięta i brzydka i krzywa. Okej, idąc dalej, żywica. Miałem o niej więcej wspomnieć. Żywicę kupujecie w takim opakowaniu, to jest najtańsza, jaka była na Allegro. Stwierdziłem, że nie będę na pierwszy raz inwestował. Generalnie zapłaciłem jakieś 20 zł, z przesyłką 30 coś, więc nie jest tak źle. Dostajecie mniej więcej kilogram tego i utwardzacz, który znowu gdzieś położyliśmy.
Za wagą.
Okej. Utwardzacz wygląda mniej więcej tak. To jest po prostu taka pasta w różowym kolorze. Wygląda dokładnie tak. I dajemy go jakieś 2 gramy na 100 gram żywicy. Ja już odmierzyłem sobie na wadze 300 gram żywicy. Będę dodawać do tego 6 gram utwardzacza. Od momentu, w którym dodacie utwardzacza do żywicy, musicie się nieźle sprężać, ponieważ no cóż, zacznie się proces polimeryzacji. Żywica zacznie się grzać, to jest naturalne, i zacznie twardnieć, gęstnieć i generalnie się zestalać. Po jakichś 45 minutach według opakowania powinna być twarda. W teorii to będzie trochę dłużej, przynajmniej tak mi się wydaje, chociażby dlatego, że mam w piwnicy dość zimno i jest zima. Pracujemy przy otwartym oknie, żeby się nie zaczadzić. Kolejna ważna rzecz, żywica. Po pierwsze strasznie śmierdzi, po drugie trudno ją zmyć z różnych dziwnych rzeczy. Cholernie się klei nawet bez dodania utwardzacza, więc po pierwsze ubieracie najgorsze ubranie, jakie macie, po drugie pracujecie przy otwartym oknie, ewentualnie pracujecie na dworze. My na dworze pracować nie będziemy, bo jest zima. I tak, idąc dalej. Jaka jest technologia w ogóle robienia tego? Bierzecie kawałek papieru do pieczenia. Jest to ten woskowany papier i zasadniczo będziemy układać na nim warstwę po warstwie i smarować po prostu żywicą. Oczywiście po dodaniu utwardzacza, więc jeszcze tego nie robię. A następnie wkładamy do naszej prasy i zaciskamy tak powstałą kanapkę. Generalnie to jest wszystko, zostawiacie wtedy do stwardnienia. Po 2 godzinach wyciągacie porządny kawałek mikarty, z którym możecie robić kolejne rzeczy. Chociaż 2 godziny to jest taki, wiecie, orientacyjny czas, zostawcie na trochę dłużej. Okej, myślę, że możemy zaczynać. Pokażę wam, jak pomieszać żywicę, jak to nakładać. Zrobimy cięcie i po prostu dokończę. Spotkamy się w momencie, w którym będziemy wkładać rzeczy do prasy, więc okej, odstawię to na chwilę. Tak jak wspomniałem, korzystamy z 300 gram żywicy. Lepiej dać więcej żywicy i potem, żeby zostało, niż żeby miało być za mało. Pomieszajcie w jakimś naczynku, którego nie będzie wam żal. Oczywiście rękawiczki też idą już na marnację, więc pożegnajcie się z nimi. O Boże, cały się kleje. Okej. A zasadniczo żywica ma wyglądać tak, że nie będzie w niej żadnych już widocznych smużek utwardzacza. Odrobinę zmieni kolor na trochę bardziej różowy. Natomiast po stwardnieniu będzie miała kolor taki bursztynowy, powiedzmy. Tutaj macie kawałek żywicy, który zostawił mi się wcześniej. Więc jeśli używacie jakichś jasnych materiałów, to pamiętajcie o tym, że mogą trochę zmienić kolor. Wydaje mi się, że inne żywice, chociażby epoksydowe, mogą mieć też inny kolor, więc jeśli korzystacie z nich, to również może być różnie. Ile już nagrywamy? 7 minut, okej.
Ósma właśnie minęła.
8 minęła, no dobrze. Nie przejmujemy się bąbelkami powietrza. To by był problem, gdybyśmy robili odlew, ale nie robimy odlewu. Okej, to może iść na bok. Albo nie do końca na bok. Dobra, pierwsza warstwa na sam spód. Dajemy troszeczkę żywicy i zaczynamy po prostu rozprowadzać. Ważne jest to, żeby żywica jak najlepiej się wchłonęła w nasz materiał. My wcześniej ten Bristol trochę przetarliśmy papierem ściernym, żeby miał trochę bardziej, wiecie, mechatą fakturę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zacząłem się kleić strasznie. Może nie będzie tak źle. No i zasadniczo układamy tak warstwę za warstwą. Znowu trochę żywicy. Tym razem może trochę mniej.
Nie przejmujcie się jakoś warstwą czy coś w tym stylu, bo i tak oczywiście potem nam się to wyciśnie pod prasą. I tak układamy wszystkie kawałki. Teraz pytanie, ile kawałków ułożyć. Zakładam, że nie skurczy mi się Bristol aż tak, więc mniej więcej przyciąłem tyle pasków, ile mniej więcej chcę, żeby miała grubość moja mikarta na końcu. Natomiast w przypadku jakichś włóknistych materiałów, jakichś tkanin albo coś w tym stylu, może się zdarzyć tak, że po prostu nam trochę oklapnie. Więc jeśli pracujecie z jakimiś materiałami, to raczej dajcie trochę więcej pasków niż na to wygląda, bo po sprasowaniu może być trochę lipnie i będziecie musieli robić wszystko od nowa. Dobra, myślę, że to jest dobry moment na zrobienie cięcia i spotkamy się, gdy już cały pakiecik sobie skończę. I to już ostatni kawałek Bristolu. Jak widzicie, zużyłem na styk prawie całą żywicę, więc jest ok. Trochę oczywiście mi się rozchlapała, ale to nie jest ważne. Oczywiście ta żywica, którą nie zużyjecie, już idzie się pierdzielić, bo i tak nic z niej nie zrobicie. W każdym razie odkryłem, że najprostszy sposób to jednak wziąć sprawy w swoje ręce, że tak powiem, i rozcierać łapami tą żywicę. Teraz trzeba będzie to sprasować. Generalnie do tego posłuży nam nasza prasa. Muszę się tylko ogarnąć tu trochę. Nie muszę wam chyba mówić, że wszystko powinniśmy robić na jak największej ilości papieru do pieczenia, bo do niego w teorii żywica nie powinna się lepić. Aczkolwiek po pierwsze to tylko teoria, po drugie nie miałem tyle papieru w domu. Aczkolwiek ten krok jest już w miarę prosty i przyjemny. Teraz całość wsadzimy do naszej prasy. Jestem geniuszem, dotknąłem gwintów, potem tego nie odkręciłem. Okej.
Widziałem na YouTubie, że ludzie chociażby z Ameryki, którzy korzystają z mniej zaawansowanych pras, a robią je w ten sposób, że mają kawałki drewna i po bokach tych kawałków drewna są tak jakby barierki, coś w tym stylu, też z drewna, żeby po prostu ta mikarta się nie rozjeżdżała na boki. Okej, już nic nie skleję, jest dobrze. Teraz tylko dopasować wszystko tak, jak powinno być. Git. Nie, nie git, chwila.
Użyj młotka, zawsze pomaga.
<laughs> Obyło się bez młotka. Nie, nie chciałem wskoczyć śrubę. Aczkolwiek teraz po prostu wezmę nakrętki i sobie to dokręcę, wszystko ładnie. No, ta się kręci, więc zaraz się z nią rozprawię. W każdym razie to jest pretty straightforward. Dociśnijcie swoją mikartę najmocniej jak się da. Żywicy to absolutnie nie zaszkodzi. Jest na tyle lepka, że sobie zostanie tam, gdzie powinna być. Więc nie ma problemu z tym, że wypłynie wam z pomiędzy warstw po prostu tego papieru, czy coś w tym stylu. A mikarta ostatecznie będzie dość wytrzymała przez to. Będzie miała po prostu więcej materiału w sobie, tak jakby. Chodzi mi oczywiście o to, że będzie gęstsza, jeśli ogarniacie pojęcie gęstości. Dobra, będę sobie to teraz dokręcał. Ostatecznie zostawiamy mikartę na jakieś 2 godziny w temperaturze mojej piwnicy. I potem zobaczymy, co się z nią będzie działo. Zdecyduję, czy wtedy już otwierać formę, czy jeszcze poczekać. Wydaje mi się, że raczej poczekam i zostawię ją na całą noc. Więc to na razie tyle. Zobaczymy się za chwilę, gdy będę Wam już pokazywał ostatecznie mikartę, a teraz po prostu zostawię całą prasę na podłogę i wtedy będę się z nią rozprawiał. Minęło kilka godzin, dokładnie cała noc i trochę dnia. Oto skończony kawałek mikarty. Naciąłem go z boku, żeby pojawiły się paski, które chciałem uzyskać i faktycznie je uzyskałem. Oczywiście kolor był trochę mdły, więc posmarowałem coś balistolem po prostu, żeby wiecie, trochę to wyciągnąć i żeby były ładniejsze kolorki. Aczkolwiek bardzo mi się podoba, podejrzewam, że jeśli mikarta będzie już ładnie docięta, to wszystko będzie się prezentowało naprawdę fajnie. Oczywiście jak zaczniecie szlifować gdzieś po środku powiedzmy, to wtedy te paski też ładnie wyjdą. Przeszkadza mi dziś światło strasznie. Aczkolwiek kilka rzeczy na koniec. Po pierwsze, nie bójcie się dodać więcej utwardzacza. W moim przypadku zostały miejsca, gdzie ta żywica nie jest do końca tak twarda, jakbym chciał. Nie wiem dlaczego, szczerze mówiąc. Wygląda, jakby się jakoś dziwnie wymieszała, choć jestem pewien, że wymieszałem całkiem nieźle. Na szczęście to można dociągnąć w jakimś tam zakresie na kaloryferze. Nie wiem dokładnie, jaki jest mechanizm tego, czy po prostu w wyższej temperaturze aktywują się jakieś resztki utwardzacza, czy coś w tym stylu, aczkolwiek wysycha, więc jeśli wasza mikarta po czasie, po którym powinna już być zestalona, nadal płynie, możecie spróbować. Oczywiście wyciągnąłem ją z prasy bez większych problemów, po prostu pokazuję wam gotowy kawałek, żeby oszczędzić czas. Bez problemu można było obciąć tą mikartę, powiedzmy, jakąś wyrzynarką czy coś w tym stylu. Całkiem łatwo pracuje się z tym materiałem. Oczywiście obudziłem się z katarem, nie wiem dlaczego, więc wybaczcie mi mój głos, który może być lekko dziwny. Generalnie wygląda całkiem nieźle, a jak na pierwszą mikartę w życiu całkiem spoko. A ogólnie mam jakiś dobry moment na pierwsze rzeczy w życiu. Ładnie wyszła mi czaszka, którą wytrawiłem niedawno. Teraz mikarta. No cóż, troszeczkę się spłaszczyła. Nie wiem dlaczego aż tak mocno, aczkolwiek porównując grubości... Oj, co ja robię? Porównując grubości, myślę, że nada się jako okładki do Kandara, więc nie ma z tym większego problemu. Zajmę się tym za jakiś czas, bo na razie muszę dopilnować jeszcze kilku rzeczy z uczelnią. Więc w tym filmie to by było na tyle. Jeśli tylko zrobicie mikartę, to się nią pochwalcie. Przypominam wam, że możecie użyć naprawdę różnych materiałów. W tym filmie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.